<clears throat> Witam serdecznie. Ja się nazywam Maciej Podstawka i zaczynamy przegląd wiadomości. Dzień dobry. Rosja oskarża Stany Zjednoczone o wpływanie na wyniki wyborów. Najnowszy smartfon od Huawei wyjdzie z Androidem, ale bez aplikacji Google'a. Od tego tygodnia zgodnie z dyrektywą unijną wchodzą nowe zabezpieczenia w bankach. Następnie przyjrzymy się sprzeczce pomiędzy Ryanairem a polskimi portami lotniczymi. A na koniec w ramach ciekawostki dnia przekonamy się, jak powinno się mówić na dolny przycisk w padzie od Playa. I zanim zaczniemy, chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście. Tak po prostu. Dziękuję i zaczynamy pierwszy temat.
Well, it was the day when all of Russia voted, and uh, each region on its own level. Throughout the day, we have heard reports of multiple violations, but thing is, it has been difficult.
Firmy Facebook i Google zostały oskarżone o złamanie ciszy wyborczej w czasie wyborów lokalnych, które odbyły się w Rosji w minioną niedzielę. Koncerny miały wyświetlać reklamy i spoty polityczne wbrew obowiązującemu prawu. Rosyjski organ odpowiedzialny za nadzorowanie mediów nie poinformował, jakie konsekwencje grożą gigantom. O całej sprawie donosi portal Engadget. Złamano ciszę wyborczą w czasie wyborów lokalnych, które odbyły się ósmego września w Rosji. Zarzuty sformułował tak zwany Roskomnadzor, czyli organ odpowiedzialny za nadzorowanie mediów u naszego wschodniego sąsiada. W uproszczeniu można go nazwać odpowiednikiem rodzimej Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Urzędnicy zarzucają obydwu firmom, że wyświetlały reklamy polityczne zarówno w czasie samych wyborów, jak i w poprzedzający je dzień. Spoty pojawiały się także na platformie YouTube. Zdaniem Roskomnadzoru tego typu praktyki mogą być uznane za próbę ingerencji w proces demokratyczny i niezależność państwa. Nomen omen w kontekście wyborów w Stanach Zjednoczonych i referendum brexitowego w Wielkiej Brytanii Rosja jest oskarżana o wykorzystywanie mediów internetowych w dokładnie tym samym celu. Warto odnotować, że kilka dni wcześniej, w piątek szóstego września, rosyjskie władze ostrzegły obydwie firmy, by przestrzegały obowiązującego prawa. Jak widać, przestroga nie przyniosła rezultatów. W opublikowanym komunikacie Roskomnadzor nie zagroził koncernom żadnymi konkretnymi konsekwencjami.
Also, Russia's official media watchdog has accused Google and Facebook of running political ads on the election day. This is something in violation of Russia's election law.
No to jak widać, Rosja chce się odgryźć Stanom Zjednoczonym za podobne oskarżenia w ich kierunku. Aczkolwiek jeżeli dobrze to zrozumiałem, no to im chodzi o to, że wyświetlały się reklamy, spoty polityczne po prostu na tych serwisach, więc no jeżeli odpowiedzialnością obarczać za to Google'a i Facebooka, no to chyba bardziej powinno się oskarżać te partie polityczne, które wypuściły spoty. No bo to przecież one zarządzają całą kampanią reklamową w tych serwisach i to oni mogli doskonale sprecyzować, do którego dnia ma być wyświetlana.
No a Google i Facebook co najwyżej mogli tego nie zauważyć. Dajcie koniecznie znać w tej ankiecie, czy się ze mną zgadzacie, jak uważacie, kto powinien ponosić odpowiedzialność za promowanie partii politycznych w czasie ciszy wyborczej. Amerykańskie korporacje, czy może sami reklamodawcy partie polityczne? Czekam na Wasze opinie, a tymczasem, skoro już jesteśmy w temacie Google'a, no to Google nie jest w konflikcie tylko z Rosją, ale również z Chinami. I tak oto Huawei Mate trzydzieści wyjdzie z Androidem, ale bez aplikacji Google'a.
It has been confirmed that the Huawei Mate thirty Pro and probably all of the upcoming Huawei Honor smartphones will not get full-on Android support.
Huawei Mate trzydzieści i Mate trzydzieści Pro zadebiutują z Androidem dziesięć na pokładzie, jednak bez usług i aplikacji Google'a. Oficjalnie potwierdził to jeden z prezesów firmy. Co to oznacza dla klientów? Co w tej sytuacji ma zamiar zrobić chińska firma? I czy jest szansa na sprzedażowy sukces serii Mate trzydzieści? Oba telefony zadebiutują już dziewiętnastego września w Monachium. Nad tą premierą wiszą czarne chmury, a do ich powstania przyczyniło się wpisanie Huawei na czarną listę handlową przez U S A, co doprowadziło do zawieszenia współpracy Chińczyków z Googlem. Obecnie chińska firma nie może już instalować aplikacji i usług Google'a w nowych smartfonach, o ile nie zostały one certyfikowane przed nałożeniem bana. Już od dłuższego czasu spekulowano, że nie znajdziemy ich we flagowcach firmy na drugą połowę dwa tysiące dziewiętnastego. Teraz informacje te zostały oficjalnie potwierdzone. Doktor Wang Chenglu, prezes Huawei do spraw oprogramowania konsumenckiego, potwierdził, że seria Mate trzydzieści nie będzie miała ani aplikacji, ani usług Google'a. To oznacza, że nie znajdziemy na nich ani sklepu Play, ani takich programów jak YouTube, Gmail czy Mapy. Chińczycy mają jednak kilka pomysłów na ominięcie tego problemu. Jednym z nich jest przygotowanie własnych alternatyw dla użytkowników. Przykładowo trwają już rozmowy z bliżej nieokreślonym producentem od aplikacji do nawigacji co do jej preinstalowania w serii Mate trzydzieści. Inną opcją ma być ułatwienie użytkownikom samodzielnego instalowania programów Google'a. Jeszcze nie wiadomo, jakby to miało wyglądać, ale warto zauważyć, że twórcy nieoficjalnego oprogramowania mogą korzystać z nich bez większych problemów ze strony Amerykanów, więc i użytkownikom smartfonów nie powinno to robić problemu, o ile Chińczycy nie naruszają licencji Google'a. Gorzej będzie w przypadku narzędzi wymagających certyfikacji, na przykład apek bankowych. Przy okazji wyszło na jaw, że Chińczycy znaleźli ciekawy i przy okazji banalny patent na ominięcie nałożonej blokady. Na I F A dwa tysiące dziewiętnaście wprowadzono model Huawei P trzydzieści Pro z Androidem dziesięć, które licencje otrzymały z automatu, gdyż to tylko nowa wersja zaprezentowanego wcześniej certyfikowanego telefonu. Kto wie, może Huawei szykuje więcej takich odświeżeń. Brak usług i aplikacji Google to jedno, a system to drugie. Seria Mate trzydzieści będzie pracowała pod kontrolą Androida dziesięć w wersji open source, oczywiście z nakładką M U I dziesięć. Nie liczcie na Harmony O S.
And both are lacking a very very important feature which you will use all the time, and instead you are given a crappy counterfeit.
O ile ten problem nie będzie miał żadnego wpływu na sprzedaż w Chinach, a to już coś, bo no Chiny to jest jednak jedna szósta populacji na świecie, no to na całej reszcie świata już może być to ogromny problem, no bo w Chinach po prostu aplikacji Google'a i tak się nie używa, tam nie działa YouTube czy Gmail, no ale już w Europie czy w Ameryce, no raczej z tym już może być ciężko, bo jeśli ktoś już ma Androida, to to są raczej jego podstawowe aplikacje użytkowe i według wielu ekspertów na zagranicznych serwisach internetowych szacowany spadek sprzedaży tego modelu w porównaniu do tych poprzednich to trzydzieści procent, ale moim zdaniem to i tak jest bardzo optymistyczna wersja. Dajcie znać w tej ankiecie, jak wy uważacie, czy w ogóle kupilibyście telefon z Androidem, ale bez androidowych aplikacji, czy raczej wybralibyście sobie coś od konkurencji. A skoro mówimy już sobie o aplikacjach bez certyfikacji, no to zobaczmy, jak w tym miesiącu zmieniają się usługi bankowości elektronicznej.
Cybersecurity. We hear a lot about it, but what does it all mean? Here at the Commonwealth of Pennsylvania, we want to keep your information safe and secure.
Wycofywanie starych metod autoryzacji, stopniowe wprowadzanie dodatkowych zabezpieczeń i akcje informacyjne. Tak banki przygotowują klientów na wejście w życie czternastego września przepisów dotyczących bezpieczeństwa w bankowości elektronicznej. czternastego września wchodzą w życie przepisy wdrażające dyrektywę unijną P S D dwa, które wprowadzają nowe wymagania dotyczące potwierdzania tożsamości między innymi przy korzystaniu z bankowości elektronicznej i płatnościach mobilnych, by ograniczyć oszustwa. Zobowiązują one banki do wprowadzenia dwustopniowego uwierzytelniania na etapie uzyskiwania dostępu do konta internetowego, dokonywania transakcji i płatności internetowych. Według informacji przesłanych w odpowiedzi na pytania P A P, banki już od co najmniej kilku tygodni wprowadzają akcje informacyjne w tej sprawie, przesyłając klientom es em esy i wiadomości na skrzynki w aplikacjach oraz na kontach internetowych. Od dłuższego czasu informują także klientów o zmianie przepisów na swoich stronach internetowych. Niektóre z nich starają się, by nowe wymagania dotyczące na przykład logowania na konto były jak najmniej odczuwalne dla klientów, inne przy okazji zmieniają wygląd swoich serwisów internetowych i aplikacji. Zmienioną stronę logowania do serwisu I P K O przygotował na przykład bank P K O B P. W związku z nowymi regulacjami wszystkie banki przewidują zmiany zasad korzystania z konta i aplikacji mobilnej, zwłaszcza w sposobie logowania do kont elektronicznych. Większość z nich planuje wykorzystać do tego znane już ich klientom narzędzia, na przykład Bank Millennium po czternastego września będzie wykorzystywał stosowane obecnie formy uwierzytelniania, hasło S M S i autoryzację mobilną. Z kolei klienci banku Santander, którzy obecnie przy logowaniu się do bankowości internetowej muszą podać login oraz hasło, po czternastego września będą także na przykład podawali S M S kod lub składali mobilny podpis, w zależności od tego, z jakiego narzędzia autoryzacyjnego korzystają obecnie przy zleceniach przelewu. Dodatkowo bank umożliwi klientom oznaczenie w systemie wybranego przez nich urządzenia zaufanego, komputera, tabletu czy smartfona, co ograniczy wymagania przy logowaniu się do konta.
Dodatkowe wymagania będą dotyczyły także operacji na kontach lub na przykład wglądu w historię. Na przykład bank P K O przy uzyskiwaniu dostępu do informacji o rachunku będzie wymagał nie rzadziej niż co dziewięćdziesiąt dni podania kodu S M S lub kodu wygenerowanego przez aplikację P O Pay. Klient będzie musiał podawać kod również w przypadku wejścia w historię operacji starszą niż dziewięćdziesiąt dni. Zmiany przewidziano także w odniesieniu do aplikacji mobilnej P O Pay. W przypadku konieczności silnego uwierzytelniania podczas logowania w P O Pay klient zostanie poproszony o podanie PIN-u, nawet w przypadku ustanowionego logowania przy użyciu danych biometrycznych. Zmiany w potwierdzaniu tożsamości będą także wymagane na przykład przy logowaniu do aplikacji Moje I N G Mobile. Bank przewidział, że użytkownicy tej aplikacji mogą zalogować się na trzy sposoby, podając PIN do aplikacji, przedstawiając identyfikator biometryczny, odcisk palca lub obraz twarzy, albo obie naraz. Za każdym razem, gdy użytkownik będzie się logować, automatyczny system bezpieczeństwa banku zdecyduje, czy dodatkowa autoryzacja jest konieczna. Banki wycofują się także z niektórych używanych obecnie rozwiązań, które nie spełniają warunków silnego uwierzytelniania. Na przykład P K O wycofuje karty kodów jednorazowych, tokeny aplikacyjne i sprzętowe, a mBank listę haseł jednorazowych służących potwierdzaniu operacji.
I'm not online. I don't need to worry.
You're not online, but your secure information is.
Ciekawe, czy zmieni się przy okazji polityka dotycząca kart zbliżeniowych, płatności zbliżeniowych bez PIN-u oraz płatności kartą przez internet, gdzie wystarczy spisać dane z karty i bez żadnej dodatkowej weryfikacji można płacić, bo tak do tej pory jest i dla złodziei jest to najłatwiejsza metoda wyciągania kasy z naszych kont, ale banki walczą o to, żeby tak zostało, ponieważ im mniej jest zabezpieczeń, tym my sami więcej wydajemy. A teraz wszystkie banki oczywiście będą nam mydlić oczy, że to oni sami wprowadzają ze względu o nasze bezpieczeństwo, żeby nam się żyło bezpieczniej i nikt nam nie mógł wykraść naszej kasy. Ale to wszystko gówno prawda i gdyby nie ta dyrektywa unijna, to żaden bank by się nawet o to nie pokusił. Ale biznes to oczywiście nie tylko finanse, to nie tylko banki, ale również czysty marketing. Marketing taki w normalnej postaci i czysto reklamowy, ale i, i budowanie wizerunku poprzez często kontrowersyjne wypowiedzi. Przyjrzyjmy się konfrontacji pomiędzy polskimi portami lotniczymi a Ryanairem.
First, please make sure that your seatbelt is securely fastened. Seatbelts can be purchased for five dollars.
Pomylić Welcome A S i L S A S to trochę tak, jakby powiedzieć, że Ryanair nie jest linią z Irlandii, a z Islandii. Pisze P P L w odpowiedzi na wywiad, którego udzielił serwisowi W N P P L szef Ryanair Michael O'Leary. Prezes Ryanair dość ostro wypowiedział się o państwowych portach lotniczych. Nazwał przedsiębiorstwo monopolistą na rynku usług handlingowych, związanych między innymi z obsługą bagażu czy zaopatrzeniem samolotów. Porty lotnicze podniosły cenę o czterdzieści procent, tym samym nadużyły swojej pozycji monopolisty. Nie zamierzamy być na łasce P P L, które drastycznie podnoszą opłaty, bo mogą.
Będziemy obniżać koszty działalności z pożytkiem dla klientów, mówi O'Leary w wywiadzie dla W N P. P P L postanowiły odpowiedzieć prezesowi Ryanair. Wypowiedzi pana Michaela O'Leary'ego wprowadzają element komizmu do świata biznesu, czytamy w oświadczeniu. Porty lotnicze informują, że monopolistą na rynku usług handlingowych nie są, bo w ogóle ich nie świadczą, zapewniają tylko infrastrukturę. Na warszawskich lotniskach działają inne firmy zajmujące się obsługą naziemną, między innymi Welcome Airport Services, L S Airport Services i Baltic Ground Services. Ci pierwsi należą do grupy kapitałowej P P L, ale w Warszawie firma nigdy nie obsługiwała Ryanaira. Linia prezesa O'Leary'ego korzystała do niedawna z usług L S Airport Services, która należy do polskiej grupy lotniczej, zrzeszającej również P L L LOT. Pomylić Welcome A S i L S A S to trochę tak, jakby powiedzieć, że Ryanair nie jest linią z Irlandii, a z Islandii. Czytamy w oświadczeniu P P L. Porty lotnicze przypominają też, że ceny na lotniskach są takie same dla wszystkich. Jak widać, są one atrakcyjne, czego dowodem jest fakt, że Wizz Air, największy konkurent irlandzkiego przewoźnika, uruchamia kolejne nowe połączenia i dokłada dziewięć samolotów do bazy, komentują przedstawiciele P P L. Wypowiedzi pana Michaela O'Leary'ego wprowadzają egzotykę do naszego lotniczego świata. Warto wspomnieć pomysł wprowadzenia płatnych toalet, miejsc stojących w samolocie czy dofinansowanie portu w Modlinie dziesięcioma milionami euro. Rzeczywistość pokazała, że żadna z nich nie została zrealizowana. Traktujmy zatem stwierdzenia prezesa Ryanaira z przymrużeniem oka. Kończą swoje oświadczenie przedstawiciele portów lotniczych. Na komentarz P P L odpowiedział z kolei Ryanair. W swojej wypowiedzi Michael O'Leary odniósł się do państwowej grupy P G L, która w dwa tysiące osiemnastym podniosła o czterdzieści procent ceny usług handlingowych świadczonych Ryanair. Państwowa grupa P P L natomiast to monopolista na rynku usług infrastruktury lotniskowej w Warszawie, blokujący rozwój portu lotniczego Warszawa-Modlin oraz partner grupy P G L w de facto duopolu na rynku usług handlingowych. Czytamy w odpowiedzi linii lotniczych.
If she chooses to, each passenger will be given a single peanut. Lavatories are located at the front and the rear of the airport.
Róbcie tak dalej, a w końcu wszyscy wybiorą rower i nie będą na zakupy samolotem latać, powiedział Marek Kuchciński. Ale tak poważnie, wypowiedź przedstawiciela P P L, no to takie typowe wyciągnięcie jednego niedomówienia swojego rywala i na tym oparcie całej swojej argumentacji bez odnoszenia się do sedna sprawy, czyli drastycznej, monopolistycznej podwyżce cen przez swoją firmę zależną, czyli tak praktycznie przez nich. No ale o tym nawet się nie zająknęli. No cóż, pora ruszyć do naszej dzisiejszej ciekawostki dnia. Na pewno większość z Was grało kiedyś na Playu. Czy to na Playu jedynce, dwójce, trójce, czwórce, czy na PlayStation jeden też kiedyś był. I na pewno znacie te pady. Jakie tam mamy przyciski? Jest kwadrat, trójkąt, kółko i No właśnie, X czy krzyżyk? Na forach internetowych i portalach społecznościowych trwa ostatnio dyskusja, w jaki sposób powinno nazywać się przycisk X na kontrolerach konsol PlayStation. Niektórzy opowiadają się za X-em, a inni za krzyżykiem. Stanowisko w sporze postanowiło obrać samo Sony. Trójkąt, kółko, krzyżyk, kwadrat. Jeśli krzyżyk miałby być X-em, a nie jest, to jak nazwalibyście kółko? Zapytał retorycznie brytyjski oddział koncernu, podając prawidłowy sposób określania przycisku. Wśród setek wypowiedzi internautów zdarzają się wpisy, które próbują podejść do tematu w sposób poważny, posiłkując się definicjami geometrycznymi. Krzyżyki mają tę samą odległość między każdą nóżką i można je wpisać w kwadrat. Xy nie mają tej samej odległości między nóżkami i wpisują się w prostokąt, stwierdził użytkownik Twittera, wyjaśniając tym samym, że zgodnie ze zdaniem Sony, DualShock ma krzyżyk, a nie X. Tak naprawdę ten przycisk nazywa się fork, zauważył jeden internauta, prezentując zdjęcie ze środka pada. Słowo tłumaczymy na widelec. W sondzie, którą główne konto PlayStation przeprowadziło na Twitterze, aż osiemdziesiąt jeden procent użytkowników opowiedziało się za X-em, natomiast tylko osiem procent za krzyżykiem. Oznacza to, że zdecydowana większość graczy wymawia nazwę przycisku źle. Pozostałe jedenaście procent respondentów wybrało humorystyczną odpowiedź plus obrócone o czterdzieści pięć stopni. No i patrzcie, całe życie byłem w błędzie. Dajcie koniecznie znać w tej ankiecie, jak wy zawsze mówiliście na ten przycisk, a zobaczymy, czy Polacy chociaż mówili poprawnie. A na koniec ruszamy oczywiście do drętwego suchara. Do pacjentów w szpitalu psychiatrycznym przychodzi dyrektor placówki, wysypuje żwir na podłodze i mówi: to jest basen, ten kto tam wskoczy, ten nigdy nie był chory. No i tak wskakuje jeden, drugi, trzeci, wszyscy na główkę skaczą do tego żwiru, dyrektor już patrzy, nie no, sami chorzy, ale jeden stoi i nie wskoczył. I mówi, o, pana to wypuścimy, jak się pan nazywa? Jestem Marcin, jestem tu ratownikiem. Tego drętwego suchara wysłał mi na Instagramie Nechmeczek, za co serdecznie dziękuję i oczywiście otrzymujesz od nas Złotego Ryszarda. A jeśli Ty też chcesz dostać Złotego Ryszarda, to koniecznie napisz mi swojego suchara w wiadomości prywatnej na Instagramie. Link do Instagrama masz oczywiście w opisie. Mój nick na Instagramie to Maciek B N B. Bardzo łatwo mnie znajdziesz. Jeśli nie masz Instagrama, koniecznie go zainstaluj, bo to zaledwie kilka sekund. Ja już w tym czasie będę się żegnał. Do zobaczenia jak zawsze jutro lub pojutrze. Cześć!